Wydaje mi się, że chyba każdy z nas chciałby mieć taką super moc, która zatrzyma nas, nim dojdzie do kłótni, która sprawi, że nie będziemy odbierali reakcji drugiej osoby tak bardzo personalnie. Jest jednak jedno pytanie, które możemy sobie zadać, które pozwoli nam zdystansować się do tego, co się dzieje na zewnątrz i pozwoli nam spojrzeć na sytuację z właściwej perspektywy, dzięki czemu będziemy mogli powrócić do partnera czy do osoby, z którą akurat omawiamy jakąś sytuację czy jakiś problem, bez emocji, które nas rozwalają, które sprawiają, że nie jesteśmy w stanie racjonalnie myśleć i które sprawiają, że na przykład paraliżuje nas i gadamy rzeczy, których później żałujemy. Jakie to jest pytanie? Co wiem na temat mojego partnera? Jaką mam wiedzę na temat mojego partnera? Co tłumaczy jego zachowanie, a nie ma nic wspólnego ze mną? Zauważcie, że często w takich różnych sytuacjach, nawet w spięciach, które mamy z naszymi bliskimi rodzicami, odbieramy pewne rzeczy bardzo osobiście. Czyli jeżeli oni na przykład mówią nam, w jaki sposób my mamy żyć, krzyczą na nas, załóżmy, tak, bo mają taki ton wypowiedzi, to w tym momencie my tłumaczymy to sobie w ten sposób, oni nas nie lubią, nie akceptują, życzą nam źle, nie chcą nas zrozumieć, jakby idziemy w tą narrację. I owszem, część z tego jak najbardziej może być prawdą, aczkolwiek zawsze bardziej prawdziwe jest to, jaką perspektywę ta osoba ma na temat życia, na temat wyborów innych osób i jak ona kształtuje swój światopogląd, bo jej światopogląd będzie powodował w tym momencie jej reakcję. Co to oznacza? Jeżeli twój rodzic ma taki światopogląd, że dzieci powinny słuchać rodziców, niezależnie ile mają lat, że to, co robią, załóżmy, jest niewłaściwe według nich, bo oni mają taki światopogląd, tak? Czyli jeżeli ty na przykład chcesz samodzielnie się rozwijać, nie chcesz pracować dla jakiejś firmy, tylko chcesz sama zbudować coś od podstaw, a oni czegoś takiego nie doświadczyli albo uważają, że to jest nieodpowiedzialne, tak? Głupie załóżmy, to ten ich pogląd spowoduje ich konkretną reakcję wobec ciebie. Więc zadając sobie właśnie to pytanie, jesteśmy w stanie wyregulować swoją złość, swój smutek, swój żal. Bo jeżeli popatrzę z tej perspektywy na tą sytuację, okej, zamiast sobie mówić, że moi rodzice źle mi życzą, mogę popatrzeć na to z boku, powiedzieć, okej, doświadczenia moich rodziców sprawiają, że oni wierzą w system, sprawiają, że wierzą w to, że trzeba pracować od tej do tej godziny u kogoś, bo jest to bezpieczne. Dlatego ich, załóżmy, myślenie powoduje, że martwią się i boją się, że sobie życia, załóżmy, nie ułożymy, tak? Jeśli chodzi o partnera, z którym żyjemy. Partner, załóżmy, reaguje, krytykuje coś, więc warto w tym momencie spojrzeć, jakie ma przyzwyczajenia z domu. Czyli mamy na przykład taką informację, że nasz partner W jego domu, załóżmy, zawsze kobieta jakąś czynność wykonywała. I załóżmy, ty jesteś tą partnerką, która tej czynności nie wykonuje. Więc on automatycznie szuka takich samych zachowań, szuka potwierdzenia, że ty jesteś w stanie to samo wykonać, a sam się za to nie bierze, ponieważ jest przyzwyczajony, że ktoś inny robi to za niego. Jeżeli spojrzymy na to z tej perspektywy, nie chodzi o to, że zniknie problem, ale nie będą tak intensywne emocje i będziemy w stanie bardziej racjonalnie podejść do tematu i pewne kwestie omówić. I absolutnie nie chodzi mi tu o taką sytuację, że my mamy, jeżeli na przykład ktoś stosuje wobec nas notorycznie przemoc psychiczną, przemoc fizyczną, że mamy w tej sytuacji trwać. Nie. Oczywiście ważny jest ten element zrozumienia, żebyśmy my sami się uzdrowili, czyli że ta osoba, załóżmy, obserwowała w domu rodzinnym taką przemoc, tak? Nauczyła się reagować właśnie z perspektywy agresji, dlatego łatwo jest jej to przenieść, załóżmy na naszą rodzinę, ale nadal co ja chcę wybrać, czyli nie oczekuję, że ta osoba się zmieni pstryknięciem moich palców, tylko patrzę, co musi się zadziać, żeby ta osoba się zmieniła. I to nie jest kwestia tego, jak bardzo ja ją przekonam do zmiany, tylko to jej wewnętrzne działania, praca nad myślami, praca nad emocjami, jakby jest wiele różnych czynników, które ta osoba właśnie ma wykonać, żeby jej zmiana była trwała. Czyli my na to nie mamy wpływu, ale mamy wpływ na to, ok, ja posiadając taką wiedzę na temat mojego partnera, co dzisiaj chcę wybrać? Czy jest to załóżmy dla mnie tak istotne, czy jestem w stanie powiedzmy pójść dalej, powiedzmy przymknąć oko, bo nie jest to tak ważne, nie wiem, bo powiedzmy partner do mnie mówi, że ja mam coś zmienić w swoim zachowaniu, ale ja wiem, że to wynika z tego, że on jest po prostu przyzwyczajony, to wystarczy, że mu po prostu powiem kilka razy, słuchaj, ja tak naprawdę lubię robienie tego w ten sposób. W Twojej rodzinie robiło się to w ten sposób. I teraz pytanie, czy Ty jesteś w stanie to zaakceptować w moim zachowaniu? Czyli partner musi w tym momencie wybrać, czy jest to dla niego tak istotna rzecz, która ma burzyć Wasz spokój i ma doprowadzać do jakichś tam spięć. Dlatego jeśli chcemy zapobiec kłótni, a przynajmniej jej nie rozbudzać jeszcze bardziej, to zawsze warto mieć na uwadze to, jakie przyzwyczajenia ma mój partner, które nie mają w związku ze mną. Bo jak nie weźmiemy sobie tego personalnie do serca, że to coś jest ze mną nie tak, albo on mnie atakuje, czy oni mnie atakują, tylko bardziej to jest jego perspektywa na życie. Załóżmy mężczyzna czy tam kobieta uważa, że mężczyźni są beznadziejni, a mężczyzna z kolei uważa, że kobiety to są tylko do sprzątania i do gotowania, no to tak też będzie Ciebie traktował. Czyli jeżeli spojrzysz z boku, to niezależne, czy ja bym była tutaj ja, czy nie wiem, Zosia, czy ktokolwiek inny, postępowanie byłoby dokładnie takie samo, ponieważ wygląda, jakby wynika ze światopoglądu i z codziennych przyzwyczajeń. Dlatego zadawajcie sobie to pytanie i dajcie znać, jakie są efekty. Od razu mówię, nie jest to proste, dlatego że pierwsze odzywa się nasze ego.
Jesteśmy w stanie go zatrzymać, ale to jest kwestia treningu, czyli trening czyni mistrza. Za każdym razem, kiedy coś się pojawia, miejcie tą karteczkę przy sobie, weźcie głęboki oddech, powiedzcie, że wrócicie za chwilę, idźcie gdzieś do odosobnienia, żeby zadać sobie to pytanie, przewentylować się i wtedy powrócić zupełnie z inną energią. Do zobaczenia.